Z Księgi Izajasza. Ciebie wziąłem z krańców ziemi, z jej zakątków Cię wezwałem i powiedziałem Ci, jesteś moim sługą. Wybrałem Cię i nie odrzuciłem. Nie bój się, bo ja jestem z Tobą. Nie lękaj się, bo ja jestem Twoim Bogiem. Umocnię Cię i będę pomagał Tobie. Tak, będę Cię wspierał mą prawą ręką niosącą wyzwolenie.
Szczęść Boże, witamy Was w październiku. Wybraliśmy to czytanie, to jest czytanie z Księgi Izajasza, dlatego że w tym miesiącu rozmawiamy w kręgach Domowego Kościoła o Panu Bogu, o tym, w kogo wierzymy, o tym, jak wierzymy, a także zostajemy wierni tematowi misji. Spotkanie kręgu jest takim znakiem jedności i mam nadzieję, że tej jedności nas uczy. Przez to, że one odbywają się tak samo, że są podobnie odbywane i wśród dorosłych, i wśród młodzieży. Uczymy się tego, że jesteśmy w jednym ruchu. Jeśli chodzi o misję, to czy rozpoznałeś już swoją misję? Czy wiesz, do czego wzywa cię Pan Bóg? Czy wiesz, za czym chcesz pójść? Mam nadzieję, że wiele z tych misji jest już odczytanych, ale też jeszcze wiele przed nami.
Na pewno jednym z elementów tej misji jest ewangelizacja. I myślę, że zaczniemy dzisiaj od ewangelizacji samych siebie. Ewangelizacji poprzez modlitwę, poprzez formację, poprzez spotkanie ze Słowem. Częścią tej misji ewangelizacyjnej z całą pewnością będą rekolekcje, które, o których już mówiliśmy, które odbędą się w parafii Świętej Trójcy od dziesiątego do dwunastego października. Mamy nadzieję, że nikogo z Was tam nie zabraknie i w ten sposób z jednej strony podejmujecie tą ewangelizację samych siebie poprzez słuchanie, poprzez bycie tam, ale też ten element ewangelizacji pobudzi Was do tego, żeby zaprosić na te rekolekcje innych i w ten sposób przejść od ewangelizacji siebie do ewangelizacji innych.
I jeszcze kilka słów o służbie. W tym miesiącu zachęcamy do służby przez różaniec. Papież prosi o modlitwę w intencji pokoju, prosi o odmawianie różańca w miesiącu październiku, więc włączmy się w tę modlitwę. Pozdrawiamy Was serdecznie, pięknych spotkań.
Serdeczne pozdrowienia z pielgrzymki do Medjugorje wraz z Domowym Kościołem przesyła diecezjalny duszpasterz Domowego Kościoła. Szczęść Boże.